Siema, z tej strony Qbx, witam i zapraszam Was na kolejny odcinek serii Quick Game z NBA 2K15, serii, w której gram po prostu drużynami z NBA. Dzisiaj padło na Dallas Mavericks, czyli drużynę, o której ostatnio jest dosyć głośno, ze względu na głośną, bardzo, bardzo głośną wymianę z Boston Celtics, co i jak za chwilę to wszystko sobie po kolei, pokrótce omówimy. Otóż gwiazdą numer 1 Dallas Mavericks jest, jak doskonale wszyscy wiecie, Dirk Nowitzki, ale tutaj ciekawostka, mimo tego, że jest największą gwiazdą tego zespołu, to nie jest on najlepiej opłacany. Po wymianie z Bostonem Dirk Nowitzki z pierwszej piątki zarabia z tych zawodników najmniej, a to jeszcze nie wszystko, ponieważ on przed sezonem zgodził się uciąć swoje uposażenie, by Dallas Mavericks mogli zatrudnić Chandlera Parsonsa, ale przechodzimy już do postaci numer 1 dzisiejszego odcinka, czyli do Rajona Rondo, tego gościa pozyskanego w wymianie z Bostonem, jak on się sprawdzi w tej drużynie, bo wydaje się, że właśnie to jest ten brakujący element, który z drużyny playoffowej zrobi kandydatów do tytułu. Będzie na pewno ciekawie. Co my tu mamy dalej? Monta Ellis, świetny ofensywny zawodnik, naprawdę fenomenalny sezon miał w zeszłym roku, do tego doszedł Tyson Chandler, czyli defensywna bestia. Ma już swoje lata, ale wrócił do Dallas Mavericks z Nowego Jorku, również pozyskany w wymianie. Chandler Parsons, ten, który Dirkowi Nowitzkiemu zabrał trochę pieniędzy z jego kontraktu, ale oddaje to w obiadach na wyjazdach. To jest swoją drogą ciekawa historia. Devin Harris, JJ Barea i dalej zawodnicy, którzy, no właśnie, raczej nie są jacyś wybitni i to może być spory problem, jeśli chodzi o Dallas Mavericks. Richard Jefferson, Charlie Villanueva, znany z tego, że nie ma brwi i dalej jest coraz gorzej. Dwight Powell pozyskany w wymianie z Rajonem Rondo, ale czy to jest dobry backup dla wysokich? Tym bardziej, że Tyson Chandler lubi być kontuzjowany. Ricky Ledo, który debiutował razem z Rajonem Rondo, Greg Smith. Overall mówi sam za siebie 66, no i kontuzjowany Raymond Felton, chociaż tak naprawdę jeśli on by nie był kontuzjowany, to czy znalazłby sobie miejsce w tym składzie? Śmiem wątpić. No i to by było wszystko, jeśli chodzi o roster, dlatego przechodzimy do gameplayu, a to jest swoją drogą bardzo interesujące spotkanie z kilku powodów. Po pierwsze, jest to moje jedno z pierwszych spotkań po patchu. W końcu udało się 2K spatchować tą grę na PlayStation 4 w Europie. Nie wiem, dlaczego to tak długo zajęło, ale zdecydowanie 2 tygodnie to nie jest czas, w jakim taki patch powinien się pojawiać.
Overcame a very poor shooting night to win that game.
Tutaj pierwsza akcja Rajona Rondo, są punkty, a jest o czym opowiadać, jeśli chodzi o Rajona Rondo i właściwie o każdego z osobna z tych zawodników.
Often the percentage is beauty or style points in that game.
Zaczniemy od historii z obiadami, którą już tak powoli gdzieś tu starałem się wam zapodać. Otóż Dirk Nowitzki przed sezonem, jak już mówiłem, zgodził się na obniżkę swojego uposażenia, swoich zarobków aż o 15 milionów dolarów.
Well, they just gave him 2 points. Defensively, you're going to have
To są naprawdę spore kwoty, to nie są drobne, tylko dlatego, by Dallas Mavericks było w stanie zatrudnić Chandlera Parsonsa wolnego agenta w ich drużynie. No ale dobra, to są tylko pieniądze, więc o co chodzi z tymi obiadami? Otóż, jako że Chandler Parsons niejako dysponuje częścią gotówki, która była kiedyś przeznaczona dla Dirka Nowitzkiego, to Dirk Nowitzki wymyślił sobie taki plan, że gdy grają Dallas na wyjeździe, to Chandler Parsons musi Dirkowi stawiać obiad, bo w końcu to i tak są jego pieniądze. Patrzcie, jaki cwany, patrzcie, jaki skalkulowany. Tak jest, taki właśnie jest Dirk Nowitzki, a tu Chandler Parsons trójką zaznacza swoją obecność w tym meczu. Ja prowadzę 9-3, więc początek był nawet niezły, chociaż jak widzicie sporo cegieł było w tym meczu i też sporo cegieł wprowadza ten patch. Ależ to teraz zakończył Chandler Parsons. Piękne zakończenie kontrataku. Fenomenalnie, 11-3 było w tamtym momencie z gościem, który zanotował 11 zwycięstw z rzędu przed tym meczem, a tutaj już mamy 11-10, więc okej. Więc gdzieś tam to się wszystko wyrównało. A wracając jeszcze do rostera Dallas Mavericks, o którym już mieliśmy okazję pogadać i do tej postaci numer 1, o której powinien być ten odcinek, czyli do Rajona Rondo, to dlaczego on jest właśnie tym ogniwem, który powinien dać Dallas szansę na mistrzostwo? Otóż brakowało Dallas właśnie takiego zawodnika. Ba, ja bym rzekł, że właśnie Rajona Rondo im brakowało, bo o ile ofensywnie oni już są świetnie poukładani, Rick Carlisle jest naprawdę wybitnym coachem, jeśli o to chodzi, to brakowało im przede wszystkim defensywy, a przed tym sezonem, jeśli chodzi o defensywę, doszedł Tyson Chandler, pomimo tego, że jest trochę kulawy i podatny na kontuzję, tutaj właśnie skończył jumperem akcję, to w defensywie jest świetny i mało tego, on nie jest tylko indywidualnie dobry w defensywie, ale mam wrażenie, że potrafi całą drużynę skłonić do jakiejś agresywniejszej obrony. No, trzeba przyznać, że Dallas Mavericks w obronie w zeszłym sezonie grali fatalnie, po prostu grali fatalnie i do tego dochodzi jeszcze Rajon Rondo, który obrońcą jest bardzo dobrym, ma naprawdę przedługie łapy i jest to w stanie świetnie wykorzystać, do tego jest wybitnym, umówmy się, rozgrywającym, potrafi wykreować kolegów z drużyny, a ma kogo kreować, bo to są świetni, ofensywni gracze. Jednak jest jeden minus, jeśli chodzi o Rajona Rondo, a właściwie to jest mega minus, czyli to, jak on gra w ofensywie. Mało powiedzieć, że on był słabym strzelcem w poprzednich sezonach, to to, w jaki sposób on gra i na jakiej skuteczności gra w tym sezonie, to tego się nie da opisać słowami, to się nie mieści w żadnych statystykach. Trzeba powiedzieć najprościej, że chociażby z linii rzutów wolnych, to w porównaniu do tego sezonu Rajona Rondo, Shaq był dobrym strzelcem, jeśli o to chodzi. Shaq był <laughs> dobrym wykonawcą rzutów wolnych, bo Rajon Rondo ma w tym momencie 33% skuteczności z linii rzutów wolnych. 33% to nie jest żart, już nie wspominając o innych statystykach, poniżej 40% z gry, czy poniżej 25% Procent za 3. No, zagrożenie ofensywne to jest żadne, ale jest to tak błyskotliwy gracz, tak świetnie podający. Miałem okazję zobaczyć jego debiut w Dallas Mavericks, co prawda ogólnie rzecz biorąc to słaby był to mecz, jeśli chodzi o ocenę przydatności Rajona Rondo w Dallas Mavericks, czy to będzie tak wyglądało, jak wszyscy od niego oczekują, ponieważ w San Antonio Spurs nie zagrało czterech podstawowych zawodników, czyli Tim Duncan, oczywiście Tony Parker, Manu Ginobili, Kawhi Leonard oczywiście ciągle jest kontuzjowany, Patty Mills, no i Thiago Splitter, także grali praktycznie drużyna San Antonio przez cały czas jedną piątką. Brał w tym meczu udział właściwie 8 zawodników, tylko San Antonio Spurs, czyli tylko ławka bez tych podstawowych zawodników, a Dallas Mavericks długo mieli z nimi problem. Cały mecz San Antonio grało obroną strefową i ciężko było się przez to przebić zawodnikom z Dallas. To zobaczcie na tą akcję, to piłka się zawiesiła, jeszcze udało się zebrać Kennethowi Faridowi, no i jedziemy z kontrą. Tyson Chandler zbiera piłka do Monty Ellisa i będzie akcja 2+1, tak jest. Wracając jeszcze do meczu San Antonio Spurs, to pomimo tego, że była dość słaba wartość tej drużyny, to jednak było widać po Rajonie Rondo, że z każdym dotknięciem piłki on potrafi coś z nią wyczarować, coś z niej zrobić. Te podania naprawdę były ekstra, były po prostu no typowy Rajon Rondo, to jest świetny zawodnik do oglądania i jedyny minus, poza oczywiście tą grą ofensywną Rajona Rondo, można doszukiwać się jeszcze tego, że straci na znaczeniu ofensywnie Monta Ellis, kiedy to już wszystko będzie wkomponowane w ten zespół. On swoją drogą w tym meczu zdobył aż 38 punktów, ale Monta Ellis lubi grać piłką, lubi być przy piłce, podobnie Rajon Rondo i tutaj będzie problem, będzie na pewno problem. O ile będą zwycięstwa, będzie wszystko grało, to będzie naprawdę wszystko ok, tylko może pojawić się problem, gdy to nie będzie wyglądało tak, jak wyglądać powinno, a w playoffach myślę Rick Carlisle to tak poukłada, że finał konferencji dla tej drużyny, jeśli wszyscy będą zdrowi, jest jak najbardziej w zasięgu tej drużyny. Będzie bardzo, bardzo, bardzo interesująco i nawet pomimo tego, że przez oddanie Brandona Wrighta oni stracili trochę głębi składu, wydaje mi się, że tu można naprawdę coś ciekawego z tą drużyną zrobić, a to już końcówka czwartej kwarty, minuta do końca, tutaj faul Dirka Nowitzkiego, źle postawiona zasłona, miało być to w patchu poprawione do końca. Jak widać nie było, 4 punkty przewagi z takim rywalem, wydaje się dobry wynik i to właśnie o czym wspominałem. Dlaczego Rajon Rondo został ściągnięty do Dallas, ta świetna obrona zawodników na pozycji numer 1 w kontrze Monta Ellis i to właściwie skończyło ten mecz. Niestety nie mogę wam pokazać statystyk z tego meczu, ponieważ mój rywal rozłączył się i po prostu tutaj nie przewiduje takiej opcji, by sprawdzić sobie statystyki i to wszystko, jak to wyglądało w tym meczu w przypadku, gdy skończy mecz się wcześniej, więc to jest taka mega lipa, może w kolejnym patchu to się poprawi i na koniec, żeby wam trochę osłodzić to, że nie zobaczycie statystyk, mecz z Miami Heat również zakończony przedwcześnie, tym bardziej, że mój rywal chyba nie wiedział, że w rosterze Miami Heat brakuje Chrisa Bosha, więc to było dość proste, jeśli o to chodzi.
Yeah, and they're very happy to know that he'll be back on the court soon. But I'll be interested to see how it affects their chemistry when he does come back.
Co prawda będziecie widzieć tylko najciekawsze akcje z tego spotkania, ale tak już pokrótce wam powiem, że okej, udało się wygrać kolejny mecz.
That's always a Let's look at the starters for the Dallas Mavericks. Monta is the 2 and Parsons plays
Ogólnie drużyną Dallas grało mi się naprawdę świetnie i z Rajona Rondo można było spokojnie skorzystać.
Up front. Rondo in at the one spot.
Miał trochę asyst, miał trochę nawet i punktów w pierwszym meczu, to mogliście zauważyć, w tym meczu również trochę rzucał.
They had to back down a little bit so they wouldn't get themselves into even more foul trouble.
I tak to właśnie wygląda. Dallas Mavericks kandydatami do tytułu?
Chandler with the screen for Parsons.
Kto wie, kto wie. Jestem bardzo ciekawy, jak zostanie to wszystko rozwiązane.
Rondo
Rick Carlisle jest świetnym ofensywnym coachem, defensywnych zawodników już ma.
Boy, the kind of moments you love. Outside for Jefferson.
Ma już na koncie mistrzostwo z tą drużyną, więc kto wie, może to jest powrót mistrzowski Dallas Mavericks.
Some nice passing here by Dallas.
Na pewno będzie to mega, mega, mega ciekawe.
He kicks to Morant. A second chance effort.
Ja wprost nie mogę się doczekać już playoffów, bo to, co się dzieje w sezonie regularnym, może jest interesujące, ale to do końca nie ma aż takiego znaczenia, kiedy ruszymy już w tą fazę playoff, wtedy będą się liczyć matchupy, wtedy będzie się liczyć wszystko, każdy niuans i jeszcze dojdą tak naprawdę w końcu umiejętności indywidualne trenerów, którzy będą mogli dostosowywać to, jak drużyna gra z meczu na mecz.
And it's finished off by Smith as he lays it in. A short break and get some rest themselves and get refueled and hydrated with some Gatorade. More terrific basketball in store for us tonight. And before we move on, what do you guys think of what we've seen so far from the Mavericks? The defense was really impressive there.
To będzie mega, mega, mega ciekawe w wykonaniu Dallas Mavericks, zarówno też innych drużyn, bo na zachodzie oczywiście tych super, ekstra, hiper teamów nie brakuje, a my zobaczmy, co się dzieje.
Napier is out there with Chalmers. That's Dang. Then it's Shaw of the Heat. Not a huge playmaker, Steve, but he can knock down open threes. Yeah, he's an efficient scorer.
Rajon Rondo wbija pod kosz, no nie jest zbyt skuteczny w tym sezonie, też spod samego kosza za dobrze nie rzuca, ale potrafi zauważyć kolegów.
Passing has gotten better over the last couple of seasons. He's a perfect role player for Miami because he can read opposing point guards extremely well and then slide off the ball when he has it.
Monta Ellis indywidualnie też świetny, świetny zawodnik, sam potrafi sobie wykreować sytuację, potrafi też kreować kolegów.
Offensive efficiency.
Ofensywnie na pewno będzie to siła. Jestem tylko bardzo ciekawy, czy Rajon Rondo będzie mógł podnieść się trochę ofensywnie po tym fatalnym starcie tego sezonu.
Here's Eric start the second half here. The forwards are Parsons and Drake. I don't think he's going to be the one to help them cut into the lead.
Myślę, że tak, bo gorzej to tak naprawdę być nie może, jeśli chodzi o jego rzuty.
Joyce with it.
Ale zobaczymy, wszystko to na pewno będę z wielką uwagą śledził, a wy, mam nadzieję, będziecie śledzić tą serię, bo na dzisiaj to tyle.
Nobody near Parsons.
Dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobało, że z chęcią zobaczycie kolejne odcinki tej serii, bo zostało nam ich jeszcze 28.
And good coming on the assist from You press right back, get into it.
Jaka drużyna będzie w kolejnym odcinku, ciężko powiedzieć. Ja wam polecam pograć sobie oczywiście Dallas Mavericks, spróbować, jak się rzuca Rajonem Rondo, wykorzystać Dirka Nowitzkiego, pobronić Tysonem Chandlerem i tyle.
On the wing. And it's Napier.
Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się. Cześć!